Cześć! Dzisiaj dzielę się z Tobą prostym, ale skutecznym sposobem na rozwój osobisty, który możesz wdrożyć od razu. A jest nim prowadzenie dziennika wdzięczności. To bardzo proste, a jednocześnie niesamowicie efektywne narzędzie. Ja mój prowadzę już od pół roku i dzieją się cuda. Codziennie przed snem albo zaraz po przebudzeniu zapisuję kilka rzeczy, za które jestem wdzięczny. Mogą to być małe albo duże rzeczy, takie, które już się wydarzyły, albo takie, które dopiero chcesz, aby się wydarzyły. Nawet coś super nieprawdopodobnego. Zacznij zdanie od dziękuję za i pisz zawsze tak, jakby to już się stało, nawet jeśli piszesz o marzeniach. Dlaczego to działa? Pomijając już aspekty takie energetyczne, to tak z czystej psychologii pomaga to skupić się na pozytywnych aspektach życia, nawet w trudnych chwilach. Programuje podświadomość, tworzy adekwatne połączenia w mózgu, no i przekierowuje Twoją uwagę i wibracje na piękne rzeczy. Spróbuj, bo efekty są niesamowite. I pamiętaj, że wdzięczność jest kluczem do rozwoju osobistego i spełnionego życia. Wszystkiego dobrego.